O men, ale to jest bydle! Dobra, ziomy, jesteśmy w Bełchatowie i śmigamy szukać kolczaka zbrojnego. No dobrze, drodzy widzowie, dojechaliśmy do miejsca, o którym wam mówiłem i teraz tak, to jest taki nieużytek, tutaj widzę, że ktoś jakby niby o to dba, ale tu jest mnóstwo ostów, więc generalnie nie dba. Tam, o mniej więcej tam, jak widzicie, i taki szum czasami słychać, to jest obwodnica Bełchatowa. My przyjechaliśmy stamtąd, tam jest mój rowerek leżący, no i to jest generalnie taka polana i na tej polanie są różne fajne owady i tu między innymi na samym początku wita nas taka piękna kruszczyca, która się nazywa Oxytera funesta, to jest maleńka kruszczyca. O, widzicie? Taka posila się kwiatkiem. No i tutaj... A! Cholera, ukułem się ostem. Czekajcie, ja ją wam pokażę. Widzicie? To jest takie maleństwo. O. Bardzo ładny chrząszcz, czarny w białe plamki. Także zostawiamy go. Odkładam go na kwiatka. O, i spadł. No niedobrze, trudno, poradzi sobie. No i dalej idziemy szukać różnych fajnych rzeczy i różnych fajnych owadów i pajęczaków, bo po pierwsze, może uda się wam pokazać, tutaj latają gigantyczne łowiki, to są jedne z największych łowików krajowych. Gatunku wam teraz nie podam, bo oczywiście nie pamiętam, potem wam podam. No i tutaj jest stanowisko tego uchodzącego za jednego z trzech najbardziej jadowitych pająków w Polsce, czyli tu jest stanowisko kolczaka zbrojnego. Ja już znalazłem jednego samca i zaraz idę poszukać dalej, może uda się znaleźć też dużą samiczkę, bo tamten samiec był mały, to wam nie pokazywałem. No, także szykuje się fajny materiał, fajna wyprawa. Poszukamy też jakichś ciekawych motyli, zobaczymy, co tu fruwa. Zaczynamy poszukiwania. Ło, jest kumulacja. Tam w krzakach lata ten wielki łowik, ale to zaraz, bo tutaj natknąłem się na takiego fajnego osta i zobaczcie, co znalazłem. A któż to się posila muchą? Tak jest, to jest ten kwietnik. No, może się uda. O, tak jest. Piękne zbliżenie na niego, upolował sobie muchę. No to jest pajączek. Wiecie co, jeśli chodzi o łacińską nazwę, nie powiem wam, serio, nie pamiętam, bo w pająkach krajowych to ja jestem cienki bolek, jeśli chodzi o nazwy gatunkowe, także nie pokażę wam. Natomiast jest to zdecydowanie bardzo ładny pająk. Zostawiamy go. Tu sobie fajnie upolował muchę. No i szukamy dalej. Może się uda tego wielkiego łowika ogarnąć. A jakby to tak bez cięć zrobić, to by było fajne. Gdzieś tu był ten wielki łowik, no. To możecie szukać ze mną. O, jest, był. Był, lata, tam lata. A to co było? Bo coś dziwnego go zaczepiło w locie, czekajcie. To było mega dziwne i nie wiem, co to było, totalnie.
Trzeba szukać po ostach, bo tutaj wszystkie praktycznie owady, które są, to wszystkie siadają na ostach. Kurczę, a ten łowik wielki nam spylił. Okej, to skoro łowik nam uciekł, to obejrzymy sobie rusałki pawik, bo rusałek pawik to jest dużo. Zobaczcie. Tutaj siedzą 4 rusałki pawik na 3 ostach. I teraz tak, jak wygląda rusałka pawik? O, dwie już uciekły. Od spodu jest czarna, z takim fajnym, maskującym wzorem, natomiast od góry jest to motylek bardzo znany, lubiany, z takim pawim oczkiem, klasyka. O, i sobie poleciał. O, zobaczcie tutaj, widzicie, jest kopulująca para łowików. No i tak one wyglądają, to są też jakieś duże stwory, duży gatunek. No ale to nie jest to największy, który tutaj występuje. Zobaczcie, tutaj taki dość przykry przykład. Tak wygląda rusałka pawik, która nie wykształciła do końca skrzydeł. I one są takie trochę pamiętolone i też wygląda tak jakby, znaczy na pewno ona nie wykształciła skrzydeł, ale to wygląda też tak, jakby ona została przez coś zaatakowana. Także taka ciekawostka. Okej, jest łowik, ale to jest bydle. No i trzeba go złapać, żeby go wam pokazać. Cholerka, ale to jest wielkie i to jest takie, wiecie, trudne do złapania, serio. O, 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 teraz są dwa. O, goście, mam go. I to jest gigantyczna samica. Odej, taką właśnie chciałem wam pokazać. Ja ją wezmę w rękę, w sensie nie boję się, że ona mi coś zrobi, nie? To nie jest gatunek, który poluje na ludzi i który pije krew, tylko to jest po prostu drapieżna muchówka. A jesteście gotowi, żeby to zobaczyć? Wow, ale potężny stwór. No to tak, cechy charakterystyczne łowików. Przede wszystkim te 6 cudaków, co widzicie, to są jego nogi. Wielkie, potężne, uzbrojone w kolce nogi do chwytania owadów, które są ustawione jakby do przodu owada, nie? Więc on nimi chwyta, to jest w sumie ona, bo to jest samica, tak by the way. Samica, bo ma paseczki na odwłoku i taki czerwony kawałek odwłoka. No, ona nimi chwyta owady, a potem wysysa je tym. To jest kłujka, która teraz jest pokryta taką mazią specjalną, którą jakby obronną. I co do brania na ręce takich łowików, to generalnie niby łowiki nie gryzą, ale ja bym wam nie polecał brać łowików na ręce, bo ta kłujka jest po prostu długa i jakby ona mi ją wbiła w palec, to by było tak średnio fajnie. Natomiast tak to wygląda, ten łowik jest przepiękny, ogromny, no i jest pożyteczny, tak? W sensie on nie robi nic ludziom, nie atakuje ludzi, on to jest drapieżna muchówka, która łowi owady, no i jest gigantyczny. Ja muszę sobie przypomnieć, jak się nazywa ten gatunek, bo tutaj lata bardzo dużo samców na tej łączce. O, zrobimy sobie szerokokątny. Na tej łączce lata bardzo dużo samców, ale samica to jest pierwsza samica, którą dzisiaj widzę, a ja jestem tu od dobrej godziny, także fajnie. Nie wiem, czy sobie jej nie zabrać do zbioru, zobaczymy. W każdym razie jeszcze porobię jakieś foty makro, bo jest przekozacka. No i muszę uważać na właśnie kójkę, którą teraz widzicie. O, to jest ten sztylecik.
No dobra, dobra, sranie w banie, jakieś muchówki, motyle wam tu pokazuję, a jeszcze nie pokazałem tego, na co myślę, że najbardziej czekacie, czyli na kolczaka zbrojnego. Dlatego teraz udajemy się na poszukiwania. Myślę, że fajnie by było, jakby udało nam się znaleźć dorosłą parę, dużą. No bo też ludzie mnie prosili, znaczy wiem, że jedna osoba mnie prosiła o właśnie dorosłą parę z tego gatunku, więc nie wiem, czy mam tyle pudełek. Mam tyle pudełek, także je sobie zgarniemy ewentualnie, no i pójdzie do hodowli, nie? Na razie idziemy szukać. Myślę, że poszukamy go sobie. Jak jest ta kępa traw, która jakby oddziela pola, to one sobie tam bytują. No i myślę, że tam uda nam się znaleźć jakieś fajne sztuki. Wow, co tu się podziało? Ten wielki łowik, którego przed chwilą widzieliście, złapał zdobycz. I jak ja podszedłem, to ją wypuścił. I zobaczcie, co on upolował. Biednego trzmiela, maleńkiego trzmiela upolował, rozumiecie to? Co za ziomek. No dobra, czyli jednak nie są jakieś tam super pożyteczne, bo trzmiele są bardziej pożyteczne. Ja, taki biedny, maleńki trzmiel. Co za przykro. No ale słuchajcie, taka jest matka natura, nie? To jest jakiś tam trzmiel ziemny czy inny bambus. A propos trzmieli, to zrobię odcinek, czym się różnią trzmiele od bąków i od gzów. To... O, i tutaj taka ciekawostka, bo trzmiele mają taki fajny języczek z przodu. No niestety zostawiamy trzmiela, bo z niego już nic nie będzie, ten trzmiel jest po prostu martwy. A to menda z tego łowika, no. No to co, może poszukacie ze mną tego kolczaka. Wy tu w sumie za wiele nie widzicie, ale to przy okazji opowiem wam, jak go znaleźć, bo taki kolczak bytuje właśnie w takich wysokich trawach, jak tu widzicie. O, a czekajcie, a tutaj? Nie, to jest taka chyba jego kryjówka, ale pusta. No nic, to szukamy dalej. I właśnie on robi oprzędy, które bardzo prosto jest znaleźć. Serio. Je widać z daleka i szczególnie jak są zasiedlone, to wtedy są duże. O, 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 o. Coś takiego. To jest kryjówka kolczaka zbrojnego, słuchajcie. I chyba siedzi w środku, z tego co widzę. Zaraz się przekonamy. Ja bezczelnie wyrwę tę trawę. Dokładnie tak wygląda kryjówka kolczaka zbrojnego. No i widzę wylinkę w środku chyba. Oj tak, to zdecydowanie jest kryjówka kolczaka zbrojnego, ale niestety nie zamieszkała. Tutaj daliśmy się nabrać. Kolczak tutaj był i bo jest jego wylinka. Także był. No ale niestety, niestety już go tutaj nie ma. No to szukamy dalej.
O, jest kolejna kryjówa. Aha. Zobaczymy tym razem. I ta wygląda trochę bardziej obiecująco. Dupa, tutaj to samo. Jest wylinka, kolczaka brak. Czyli samce wyszły w poszukiwaniu chyba samic, tak mi się coś wydaje. Takie mam dziwne wrażenie. Kurde, no. O, mamy kolejne. Ło, ale to jest wielkie, ty. To tutaj musi być. Jak go tutaj nie będzie, to ja nie wiem. Słuchajcie, bingo! I to bingo lepsze niż się spodziewałem, bo trafiliśmy parę i to gigantyczną. Gigantyczną parę. Zrobimy to tak. Ja sobie naszykuję pudełka. Dwa pudełka. Jeśli chodzi o takie wypady terenowe, to też wam pokażę. Ja mam coś takiego. O, to jest pudełeczko zamykane takie trochę na jedzenie. I tutaj w tym pudełeczku mam kliszówki. I tutaj weźmiemy sobie dwie puste kliszówki na dwa pająki. Ło, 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 próbując zerwać ten, wywabiłem samca. O men, ale to jest bydle. No to tutaj macie rasowego po prostu samca. A w środku siedzi samica. Ja. No, macie samca kolczaka zbrojnego. Pakujemy go do kliszówy. No słuchajcie. Piękny kolczak zbrojny. Cudo. Nawet sam wszedł do kliszówy. Dobra, to jest samiec, to jeszcze samiczka. Zrobił się przypał, bo samiczka, kiedy nie patrzyłem, wylazła z kokonu i dopiero po chwili znalazłem ją tutaj. Ale nabombana. Nie widzicie ją? Czy nie widzicie? Wyostrzy to, czy nie wyostrzy? Czekajcie. O, jest samiczka. Piękna. No i ta samica zdecydowanie jest w ciąży. Oj tak. I tym sposobem zgarnęliśmy ogromną parę kolczaka zbrojnego, a tu już widzę, że naokoło mnie tam jest kolejny kokon i tu poniżej jest kolejny, także serio, ich tu jest dużo. O, zobaczcie, taka ciekawostka jeszcze nam się natrafiła. To jest niedźwiedziówka, to jest samica niedźwiedziówki i to jest samiczka, która tak bardzo lubi sobie przysiadać na źdźbłach traw. Ten motylek też nie wszędzie występuje, u mnie akurat jest dość pospolity. Samce są fajne, bo mają takie paskowane czarno-żółte skrzydła. Kolejnym owadem, którego wam pokażę, <laughs> jest to. Wiecie co to jest, nie? To jest bardzo pospolity gatunek, to jest nic innego jak łatczyn brodawnik, a znowu łacińskiej nazwy nie pamiętam. W każdym razie to jest samica, bo widzicie, tutaj ma <laughs> to tak zwane żądło. Nie no, żartuję, to nie jest żądło, to jest pokładełko do składania jaj. To ten, wiecie, o, to ostrze, co jej wystaje z tyłka. No jeśli chodzi o ten gatunek, o, już mi się tutaj oczywiście zesrał, kolokwialnie mówiąc, na rękę. W sensie to jest jego taka ciecz obronna.
Ten gatunek jest z nim związana taka śmieszna historyjka, że on był właśnie łatczyn brodawnik nazywa się dlatego, że był używany do usuwania brodawek. Jak? Ano tymi właśnie potężnymi, ja go tu trochę miźnę, tymi potężnymi żuwaczkami, które on ma z przodu. Dlatego uważajcie, jak go łapiecie, bo on po prostu może dość boleśnie ugryźć. Serio. Taki śmieszny owad. No i on lata, nie? O. I to wiecie, to jest kawał stwora, to nie jest, że to jakiś tam mały pasikonik jest, nie? To jest kawał dziada. I uwaga, kolejna ciekawostka. Przeleciała obok mnie dość spora błonkówka i ją udało mi się chwycić. I okazało się, że jest to smukwa okazała, której stanowisko ja tutaj znałem. Ja wiem, że ono tutaj występuje, na tej polance w tym lesie, bo już ją kiedyś tu widziałem. Podobne stanowisko znalazłem jej pod Wrocławiem. I to jest taka błonkówka, która jeszcze do niedawna była bardzo, bardzo dużą rzadkością w Polsce. Ostatnio trochę podobnie jak modliszka zaczęła się rozprzestrzeniać, no i teraz jest jej sporo. Także już nie jest taką rzadkością. Wygląda tak, że ma całe czarne ciałko i dwa segmenty, które są pomalowane, <laughs> nazwijmy to przez matkę naturę, na żółto. No i to jest dość spora błonkówka, ona oczywiście potrafi urządlić, także dlatego trzymam ją tak, zaraz ją wypuszczę, bo w sumie niepotrzebna mi jest kolejna do zbioru, a można ją zbierać, ponieważ słuchajcie, mimo wszystko, mimo że ona jest nadal dość rzadka i ma tam jakąś tam kategorię zagrożenia według Czerwonej Księgi, to jednak jest to gatunek niechroniony, także nie podlega ochronie gatunkowej. No i tak to wygląda, całkiem ładniutki okaz i wcale nie największy, z tego co widzę tutaj samica chyba. Ała, słuchajcie, ale mnie bąk uchlał w tył nogi, ała, <laughs> dramat po prostu, użarł no masakrycznie, ale zobaczcie. O, a tutaj na przykład gniazdo na oście, to już troszkę inna roślina. No i mamy piękną samicę, która tutaj tego gniazda sobie elegancko strzeże. To jest właśnie kolczak zbrojny. No i tak, ziomeczki, z mojej strony to chyba wszystko na dzisiaj. Ja zbieram swój super, hiper, uber rower i drałuję do domu, żeby się czegoś napić, bo jest gorąco i mi się pić chce i się spociłem. A serię w terenie będziemy kontynuować. Myślę, że następna wycieczka będzie w sierpniu jakoś, bo pojedziemy sobie znowu, tak jak w zeszłym roku, zobaczyć, jak się miewa stanowisko modliszki zwyczajnej, niedaleko Bełchatowa i w sumie Piotrkowa. Także jeśli Wam się po prostu podoba ta seria, to dajcie łapkę w górę, no i tamtego suba, nie? Nie ma to jak żebrać o suby. No i będziemy kontynuować właśnie serię w terenie. A ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć! Tup, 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 tup. Jesteśmy na rozdrożu. No i teraz pytanie, gdzie jechać? Ale chyba sobie pojadę tam i wrócę do domu lasem. Taki jest dobry pomysł.
O, tam sobie pani chodzi, bardzo fit. A, to jest Bełchatów. <laughs>